Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was bez makijażu, dlatego że razem z Wami chcę sobie przetestować kilka nowości. Mianowicie niedawno Wibo przy współpracy ze Zmalowaną wypuściło nową kolekcję i ja w tą kolekcję się zaopatrzyłam, więc dzisiaj będziemy testować paletkę cieni. Tak ona się prezentuje. Jeżeli chodzi o środek, wygląda on w ten sposób. I zakupiłam sobie również cienie w kremie. Jeżeli chodzi o tą kolekcję, mamy 6 dostępnych odcieni, ja wybrałam tylko 3. Wzięłam sobie biały, przepiękny brąz i taki cień opalizujący na zielony. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak ten test wypadnie, to zapraszam do oglądania dalej. Na powiece mam tylko i wyłącznie korektor, więc przejdziemy sobie do cieni w kremie. Ja użyję sobie odcienia numer 1 Sweet Latte i ten odcień na swatchu prezentuje się w ten sposób. Koszt tego cienia to 19,99. I tak, jeżeli chodzi o ten cień, nałożę sobie go na powiekę i będę go blendować. To będzie moja baza pod cienie właśnie te neutralne. Zobaczymy, jak z tym cieniem się będzie pracować, czy się rozetrze do delikatnej chmurki. Zaraz się to okaże. Jeżeli chodzi o cień w kremie, bardzo fajny produkt, bardzo fajnie się z nim pracowało, fajnie się blendował, rozcierał. Mam tutaj delikatną chmurkę, więc jest ok. I co najważniejsze, dąży do matu, więc super. Teraz przejdziemy sobie do makijażu oczu paletką cieni. Jeżeli chodzi o paletę, wygląda ona w ten sposób, kosztuje 47,99 w cenie regularnej. W środku mamy 6 cieni matowych, neutralnych, jeden błysk i 4 cienie matowe neon. Więc dzisiaj się tą paletką pobawimy. Na pierwszy rzut pójdzie może ten brązik, dam go w załamanie powieki. Zobaczymy, jak się z nim będzie pracować. Żałuję tutaj, że nie ma lusterka, bo to by było bardzo pomocne. Jeżeli chodzi o ten cień, delikatnie się pyli, więc trzeba uważać. Ja delikatnie sobie go nabrałam na pędzel i będę aplikować właśnie w załamanie powieki. Teraz przejdę sobie do tego ciemniejszego brązu i nałożę go w zewnętrznym kąciku i delikatnie będę go wyciągać ku górze. Ten cień również delikatnie się pyli. Ja sobie go tutaj nabrałam taką ilość na pędzel, delikatnie strzepuję i wklepującymi ruchami nakładam go w kącik zewnętrzny.
Następnie sięgnę po ciemny, najciemniejszy brąz z paletki i ten cień zaaplikuję sobie delikatnie tuż przy linii rzęs. Jeżeli chodzi o ten cień, delikatnie mi się tutaj pokruszył na powiekę i również takimi wklepującymi ruchami będę aplikować go w zewnętrznym kąciku, żeby ten kącik jeszcze przyciemnić. Sobie do błysków i użyję sobie tego błysku z paletki. Nałożę go pędzlem bez żadnego kleju właśnie pod brokaty, pod cienie błyszczące i ten cień nałożę sobie tak gdzieś do 3/4 górnej powieki. Sięgnę sobie po czarny cień i tym cieniem sobie przyciemnię linię rzęs takim cieniutkim, skośnym pędzelkiem. Jedno oko skończone, więc przejdźmy sobie do drugiego oka i użyję sobie tych cieni neonowych. Nie są to moje ulubione odcienie, ale postaram się dzisiaj z nimi zrobić jakiś makijaż. I użyję również tego białego cienia w kremie. I ten cień powędruje na całą powierzchnię ruchomą powieki. Delikatnie będę sobie go blendować. Sobie od różowego cienia i ten cień powędruje w załamanie powieki w zewnętrznym kąciku. Również ten cień neonowy bardzo się pyli. Jeżeli chodzi o produkt na pędzlu, tak on wygląda. No i co? Nakładamy. Następnie sięgnę sobie po pomarańczowy cień i nałożę go na środku załamania powieki i od razu będę blendować z tym różem, żeby się fajnie połączyły. Wezmę sobie teraz ten żółty nowy, neonowy cień i jego zaaplikuję w wewnętrznym kąciku.
Ok, jeżeli chodzi o one, tak one się prezentują na powiece. Teraz przejdę sobie do cienia w kremie i ten cień opalizujący na zielono użyję sobie jako eyelinera wzdłuż właśnie linii rzęs. Ja sobie go tutaj nabiorę na dłoń. Bardzo fajny kolor. Tak on wygląda. Jest to taki zielony, opalizujący na zielony odcień na przeźroczystej bazie. I co? Będziemy aplikować sobie tuż przy linii właśnie rzęs, żeby dodać tam delikatnego błysku. Idę sobie wytuszować rzęsy, nałożę podkład i zaraz do Was wrócę, dokończymy sobie dolną powiekę. Teraz przejdziemy do dolnej powieki i użyję sobie tego ciepłego odcienia z paletki. Powiem Wam, że on mi się tutaj gryzie, bo te brązy są takie w tonacji nieco chłodniejszej. Ten tutaj jest właśnie jedyny taki mega ciepły cień, więc no zobaczymy, jak będzie się komponował z tym makijażem. Ja sobie go użyję na dolną powiekę. Następnie sięgnę sobie po ten ciemny brąz i dam sobie go w kąciku zewnętrznym, żeby połączyć go z górną powieką. Ten złoty odcień i użyję sobie go w kąciku wewnętrznym i na 1/3 dolnej powieki. Ok, jedno oko mamy skończone. Powiem Wam, że ten złoty cień błyszczący, on w ogóle się nie chce nakładać na pędzel i w ogóle go nie widać właśnie na powiece przy użyciu pędzla. Jedynie co to w grę chodzi właśnie tutaj palec, żeby go nałożyć palcem, ale jeżeli ktoś ma długie paznokcie, tak jak ja, no to trudno sobie właśnie włożyć ten cień w wewnętrznym kąciku, więc troszeczkę średnio. Więc teraz przejdziemy sobie do drugiego makijażu i na dolną powiekę w kąciku zewnętrznym użyję sobie tego różu, żeby połączyć właśnie go z górną powieką.
Środek powieki użyję sobie odcienia zielonego. Jeżeli chodzi o ten odcień zielony, to powiem Wam, że na powiece bardzo brzydko wygląda. Użyję sobie właśnie tej białej bazy, nałożę tą bazę na środek dolnej powieki. Zobaczymy, jak z tą bazą będzie wyglądać właśnie ten cień. Bo jeżeli chodzi o to, jak on wygląda bez bazy, to jest nieciekawie. Ok. I teraz wezmę malutkim pędzelkiem. No nie, jest to samo. Po prostu ten zielony cień to jest moim zdaniem najsłabsze ogniwo, jeżeli chodzi o tą paletę. Nie wygląda tak ładnie, tak intensywnie jak właśnie w paletce. Wewnętrzny oczywiście powędruje żółty, neonowy odcień. Ok, makijaż oczu skończony. Jeszcze na sam koniec użyję sobie tego beżowego odcienia i delikatnie sobie właśnie wyczyszczę tutaj granice. Powiem Wam, że ten beżowy odcień, nie dość, że jest bardzo ładny, to bardzo fajnie tutaj wszystko nam czyści, więc na wielki, wielki plus. Również tutaj sobie delikatnie nim przejadę. Ok, moi kochani, idę sobie dokończyć resztę makijażu i zaraz do Was wracam z podsumowaniem. Makijaż skończony, tak się prezentuje efekt końcowy. Dajcie mi koniecznie znać, która wersja makijażu Wam bardziej przypadła do gustu. A teraz przejdźmy do podsumowania dzisiejszych produktów. Jeżeli chodzi o moje zdanie na temat tych produktów, to zaczniemy sobie od cieni w kremie. Cień brązowy bardzo ładnie wygląda na powiece, bardzo fajnie się blenduje, rozciera, można uzyskać delikatny efekt chmurki. Nawet ja będę go wykorzystywać do makijaży dziennych, po prostu na szybkiego rozblendować, bo on naprawdę przepięknie się blenduje. Wklepać delikatny błysk i macie super makijaż dzienny. Jeżeli chodzi o biały cień, bardzo ładnie podbija neonowe odcienie, więc warto również na nim zawiesić oko. I ostatni odcień z mojej kolekcji jest to właśnie błysk na przeźroczystej bazie z zielonkawą poświatą. Bardzo ładny cień, bardzo ładnie wygląda na powiece. Ja dzisiaj użyłam tego cienia jako eyelinera, więc również w takiej wersji bardzo dobrze się sprawdza. Trzeba jednak dokładać tego cienia, żeby uzyskać skoncentrowany odcień właśnie na powiece, bo on jest na przeźroczystej bazie i jest taki rozproszony, ale odcień jest naprawdę przepiękny. Jeżeli chodzi o paletkę cieni, pigmentacja tych cieni jest bardzo dobra. Nie są te cienie mega napigmentowane, ale nie są też za słabo. Moim zdaniem są takie w punkt. Można sobie budować poziom nasycenia tych cieni, poziom koloru właśnie na powiece. Bardzo fajnie się te cienie blendują, rozcierają, łączą ze sobą. Nie uzyskacie sobie tutaj tymi cieniami żadnych plam, żadnych prześwitów, bo naprawdę ta pigmentacja moim zdaniem jest dobra. Jeżeli chodzi o cienie brązowe, są przepiękne, bardzo fajnie wyglądają na powiece. Bardzo się obawiałam tego pomarańczowego, takiego ceglastego odcienia, ale on bardzo fajnie się wkomponował z górną powieką, bardzo fajnie się połączył, więc jest ok. Cień beżowy bardzo fajnie napigmentowany, można sobie tutaj wszystko fajnie wyczyścić. Cień błyszczący z paletki wygląda fajnie na powiece, pod warunkiem, że nie macie żadnych niedoskonałości, żadnych grudek czy pomarszczonej tej powieki, bo jednak ten cień ma tendencję do podkreślenia niedoskonałości. No i jeszcze jeden minus tego cienia to to, że można go nałożyć tylko palcem. Ja próbowałam nałożyć go pędzlem, niestety na pędzlu nic nie zostawało, więc jeżeli ktoś ma długie paznokcie, no to niestety będzie miał delikatny problem. No ale sama w sobie gama kolorystyczna tych cieni neutralnych jest bardzo fajna. I teraz przejdziemy sobie do cieni neonowych. Ja za neonami nie przepadam, za kolorowymi cieniami. Ja bardzo rzadko sięgam po te cienie. Jednak te cienie tutaj są naprawdę ładne, ale jeżeli chodzi o pigmentację tych cieni, to tutaj już jest trochę gorzej, bo cień różowy czy pomarańczowy wygląda ok na powiece, jednak te cienie dwa, zielony czy i żółty, wypadają bardzo słabo. Nie są tak napigmentowane jak te dwa pozostałe, nie wyglądają tak jak te dwa pozostałe na powiece, więc moim zdaniem są to dwa najsłabsze ogniwa w tej paletce. Jeżeli chodzi o całość, no to tak jak mówiłam, dla mnie te neony by mogły wylecieć, no ale twórca sobie tak wymyślił, więc tak jest. Jeżeli chodzi o wykonanie samej paletki, to jest to jakość Wibo, nie jest to jakaś z wyższej półki jakość. Sama okładka do mnie nie przemawia, moim zdaniem jest taka kiczowata i wygląda jak kartka pocztowa z wakacji, no dla mnie nie. Jeżeli chodzi o Zdjęcie propozycji makijaży, to moim zdaniem wolałabym, żeby tu było lusterko, bo jednak bardzo jest lusterko pomocne przy makijażu. Nie trzeba odkładać tej palety, brać lusterka, wiecie, o co mi chodzi. No i ja wolałabym, żeby tu było właśnie lusterko. No i same ułożenie cieni. Dla mnie to jest taki bałagan. Ja wolę jednak, jak są te cienie, wiecie, równo poukładane, niż takie miszmasz w paletce, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. I tak, moi drodzy, to było dzisiaj na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, czy posiadacie te produkty, jak się u Was sprawdzają, co Wy o nich sądzicie. Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia. Cześć!